Prawo i Sprawiedliwość.
Gdzie ja jestem?
W urnie.
Ja cię nie mogę. Umarłem?
<laughs> Nie, nie, w urnie wyborczej. Wiesz, czego tu brakuje?
Nie.
Twojego głosu.
E, tam.
Chodź, coś ci pokażę.
A to co jest?
Podniesisław. Tu pan podniósł podatki.
Matko.
Chodźmy dalej. To jest tyradło. Tu ludzie pracują do utyranej śmierci.
Tylko złe wiadomości? To jest strasznie przerysowane. To jest koszmar senny.
Jest jeszcze inna możliwość. Taka może być Polska. Gwarantują pięćset plus, obniżyli podatki i wiek emerytalny. Jest jeszcze wiele do zrobienia, ale Polacy nabrali wiatru w żagle. A wyborów nie wygrywa się, leżąc na kanapie. Leżąc na kanapie. Leżąc na kanapie.
Justyna! trzynastego października idziemy na wybory!
trzynastego października głosuj na
Partię Baas.